Cześć wszystkim, witam Was w moim nowym filmiku. Dzisiaj, jako że już kwiecień ma się ku końcowi, to przechodzę oczywiście tradycyjnie z projektem denko. I tak jak już ostatnio przez kilka miesięcy było, będzie to projekt denko z ostatnich dwóch miesięcy, czyli z marca i z kwietnia. Tutaj mam przygotowaną taką torbę, z taką średniej wielkości torbę z Douglasa, w której mam wszystkie swoje puste opakowania, jak możecie zobaczyć. Jest tego tutaj sporo. Są oczywiście produkty, które się powtarzają, które Wam już pokazywałam, dlatego o nich nie będę zbyt długo tutaj się wypowiadała. Chciałabym Wam powiedzieć o co nieco o każdym z tych produktów, jednak nie będę jakoś tak bardzo przedłużała. Mam nadzieję, że ten film nie będzie trwał jakoś bardzo długo. Jeżeli jesteście ciekawe, co udało mi się zużyć w przeciągu tych ostatnich dwóch miesięcy, to oczywiście zapraszam dalej do oglądania mojego filmiku. I zacznę może po prostu od tego, co będę tutaj wyciągała, nie będę sobie tego jakoś tak grupowała. Tyle, co uda mi się wyciągnąć jakoś tak tematycznie z tej torebki, no to będzie tematycznie, a mniej więcej będzie tak bardziej spontanicznie i na tyle, na ile po prostu będzie to po kolei wychodziło. I tutaj na początek chciałabym Wam pokazać taką malutką buteleczkę płynu do mycia ciała i włosów z firmy Johnson's. Była to taka próbeczka, którą dostałam wraz z innymi próbkami właśnie ze strony Johnson w zeszłym roku. Z tego co wiem, nadal jest ta akcja i można korzystać z tego. Ta próbka starczyła mi na kilka razy. Fakt faktem nie przekonała mnie do tego, żeby na swoich włosach używać szamponu dla dzieci. On oczywiście praktycznie się nie pienił, dobrze co prawda oczyszczał włosy, ale jakoś dla mnie to nie jest przekonujące. Ja nie mam, moje włosy nie mają problemów z tym, że używam na nich silikonów i dlatego raczej na tego typu szampony nie będę się kusiła. Dalej szampon z Balei zwiększający objętość, wiśnia i jaśmin. O tym szamponie <laughs> wydaje mi się, że już wspominałam, podobnie jak o szamponie z Balei, tym malinowym. I mam tutaj jeszcze jakiś szampon, a tak, mam jeszcze szampon również z Balei, z tym, że już z tej profesjonalnej serii i był to kofeinowy szampon, ale niestety nie pamiętam, co on miał <laughs> dokładnie robić, a nie języka niemieckiego, jak wiecie, nie znam. Fakt faktem, do tych szamponów już nie wrócę, bo po prostu mi się one już znudziły. Fajnie oczyszczały, dobrze po prostu współpracowały z moimi włosami, <laughs> ale po tylu zużytych butelkach już po prostu mam ich dość. Natomiast jeżeli chodzi o ten szampon, on był bardzo fajny, wydajny, bardzo fajnie oczyszczał włosy, był naprawdę taki dużo, dużo bardziej treściwy i dużo, dużo lepiej oczyszczał te włosy niż chociażby te szampony z Balei, te ze zwykłej serii. One były takie po prostu na co dzień. Ten natomiast dobrze się sprawdzał jako taki szampon mocniej oczyszczający, Jeden raz w tygodniu, bądź nawet rzadziej. I dlatego starczył mi na bardzo długo, byłam z niego bardzo zadowolona. Na chwilę obecną nie <laughs> planuję już żadnych zakupów z Niemiec, z drogerii DM, ale jeżeli kiedyś jeszcze będę coś zamawiała, coś będę kupowała, to na pewno jeszcze na niego się skuszę, może nawet na inną wersję, bo wiem, że tutaj dziewczyny na YouTube polecały również <laughs> wersję chyba w srebrnym czy jakimś takim szarogranatowym opakowaniu. Też niestety nie pamiętam, do czego ona konkretnie tam była do włosów. Do jakich włosów ona była. Jeżeli jesteśmy już przy włosach, to tutaj widzę jeszcze jeden produkt do włosów i jest to suchy szampon z firmy Glamour. Ja go kupiłam chyba jakoś w zeszłym roku właśnie na wiosnę w sklepie kosmetykomania.pl. Wtedy jeszcze go nie używałam, nie myślcie sobie, że starczy mi na tak długo. Fajnie, ładnie pachniał, ale nie oczyszczał tych włosów jakoś tak spektakularnie. Owszem, ten efekt takiego jakiegoś takiego delikatnego odświeżenia pojawiał się na włosach, natomiast on znikał po tych 2-3 godzinach a najlepiej by było powtórzyć po prostu aplikację. Porównując go do szamponu Batiste, to naprawdę był słaby, a cenowo jakoś tak bardzo podobny, aczkolwiek wtedy, kiedy go zamawiałam, szamponów Batiste jeszcze nie było one tak <laughs> bardzo dostępne w Polsce. Dalej tutaj wyciągam płyn do demakijażu 2 w 1. Był to dwufazowy płyn z Garniera do skóry wrażliwej, bez alkoholu, zapachu i pocierania i rzeczywiście był bardzo fajny. Muszę powiedzieć, że na bardzo długo mi starczył. On ma aż 200 ml, czyli całkiem sporo. Zużywał się równomiernie, tutaj nie było problemu, bo ostatnio u którejś dziewczyny na YouTubie właśnie w filmiku widziałam płyn micelarny, nie micelarny, tylko dwufazowy, który zużył się naprawdę bardzo nierówno i została jej ta sama warstwa wodnista, a tego oleju już nie było, bądź odwrotnie, <laughs> tutaj nie ma znaczenia, natomiast ten zużywał się bardzo, bardzo regularnie, na bardzo długo mi starczył, fajnie oczyszczał, fajnie zmywał makijaż oczu. Byłam z niego zadowolona, cenę też miał całkiem przyjazną i jeżeli teraz będę jeszcze się zaopatrywała w płyn dwufazowy, to na pewno do niego wrócę. Rzeczywiście nie podrażniał, rzeczywiście nie pachniał i był po prostu przyjazny. Dalej wyciągam tutaj krem przeciw rozstępom, skuteczna kuracja dla kobiet w ciąży i po porodzie z firmy Bielenda z serii Sexy Mama. O tym kremie wspominałam chyba Wam już w jakichś swoich zakupach, a może i nie. W każdym bądź razie <laughs> ja tego kremu, jak widzicie, zużyłam już jedną tubkę, drugą mam i cały czas ją zużywam. Tutaj muszę powiedzieć, że Nie zapobiega powstawaniu nowych rozstępów, to już niestety sprawdziłam. I tutaj muszę powiedzieć, że w niektórych miejscach wcale, wcale na to nie działa i zaczynam się zastanawiać, czy fakt, że w innych miejscach te rozstępy mi nie powstały, to jest zasługa tego kremu, czy po prostu taka moja natura, że w innych miejscach te rozstępy mi się nowe nie pojawiły. Natomiast bardzo fajnie właśnie uelastycznia, nawilża tą skórę i na pewno będę go jeszcze stosowała, zużyję tamtą drugą tubkę i może coś więcej jeszcze Wam na jego temat powiem. Dalej tutaj wyciągam, o widzę, że jeszcze coś do włosów mi zostało. Jest to odżywka również z firmy Balea i była to nawilżająca odżywka z aloesem i mango. Ona starczyła mi na bardzo długo, była bardzo wydajna <laughs> i zapach już mu się naprawdę znudził. Teraz jeszcze na domiar złego mam jeszcze szampon właśnie z tego zapachu, więc już nie mogę go w ogóle przeboleć. Pachniał właśnie takim mango i delikatnie aloesem. Fajnie nawilżała włosy, doskonale nadawała się właśnie tak do nałożenia od połowy włosów. Nie na samą skórę głowy, bo tutaj to bym się bała, że mogłaby obciążyć. Natomiast na końcówki i tak od połowy to bardzo fajnie się sprawdzała. Była tania, oczywiście <laughs> niedostępna raczej w Polsce, chyba że może gdzieś na Allegro albo w jakimś sklepie internetowym. Natomiast ja do odżywek już z Balei raczej nie wrócę, na pewno nie do tej. Wolę jakieś takie nasze tutaj <laughs> rodzime drogeryjne. Dalej jeszcze jeżeli chodzi o firmę Balea, z tego co tutaj widzę, to mam żel pod prysznic i był to żel z limitowanej edycji tej takiej makaronikowej i była to chyba wiśnia <laughs> albo czereśnia chyba. I migdał. On przepięknie pachniał właśnie na zimową taką troszeczkę jeszcze taką zimową porę, jaką mieliśmy w marcu czy jeszcze na początku kwietnia. On świetnie się sprawdzał, miał taki bardzo fajny zapach takiego właśnie migdała. Czereśni troszeczkę pachniał jak taki Mon Chéri czy coś takiego. Natomiast na chwilę obecną, kiedy już zrobiło się troszeczkę cieplej, ja bym go nie polecała, ten zapach może być trochę za ciężki. Teraz bym bardziej wolała jakiś taki świeży, odświeżający. Natomiast był on bardzo wydajny, mnie nie podrażniał ani mojego męża, nie wysuszał nam skóry. Byliśmy z tego żelu zadowoleni i jeżeli będzie coś takiego jeszcze na przyszłą zimę, to pewnie się w to zaopatrzymy. Dalej z mojej magicznej torby wyciągam opakowanie po maszynkach do golenia dla kobiet Pure Free Ladies z firmy Bic i one były z jakimś paskiem aloesowym, natomiast nie byłam z nich zadowolona, ponieważ bardzo szybko się tępiły. Wystarczyło tak naprawdę tylko jedno golenie i one były już do wyrzucenia, nie nadawały się tak naprawdę do ponownego użytku. Ja wiem, że to są po prostu jednorazówki, ale nigdy aż tak bardzo dosłownie żaden producent nie dał mi do zrozumienia, że jednorazówka to jest jednorazówka i używa się jej tylko raz. Szkoda, że nie tępiła się po ogoleniu jednej nogi bądź Coś w tym rodzaju. Na chwilę obecną kupiłam sobie maszynki z Gillette chyba, takie różowe też, pakowane chyba po 4 czy ileś i jestem z nich dużo bardziej zadowolona, dlatego tych Wam nie polecam. Dalej tutaj mgiełka do ciała z Avonu i to była mgiełka o zapachu gałki muszkatołowej i wiśni. I to było coś takiego. Na początku owszem używałam jej do ciała, natomiast później ona mi się już znudziła. Zresztą mgiełki do ciała to raczej nadają się właśnie na takie bardzo letnie i bardzo gorące dni. Później używałam jej jako odświeżacz powietrza i w tym celu sprawdzała się wyśmienicie. Na chwilę obecną mam już o innym zapachu mgiełkę również z Avonu, bo one są dosyć tanie, a udało mi się ją kupić za około 7 bądź 9 zł na promocji. Nie chciałabym tutaj negować jakichś tam kupowania mgiełki w Bath and Body Works czy coś takiego i używania jej jako odświeżacz powietrza, natomiast dla mnie jest to troszeczkę za droga impreza, żeby kupić sobie mgiełkę, która kosztuje ileś naście bądź ileś dziesiąt złotych i <laughs> odświeżać nią powietrze w pokoju. Natomiast te mgiełki z Avonu właśnie do tego celu, czyli do odświeżania powietrza, zdecydowanie Wam polecam. Dalej tutaj wyjmuję peeling myjący z czarną porzeczką z firmy Joanna Naturia. To jest już któryś peeling, któraś <laughs> wersja zapachowa stestowana przeze mnie. Jest to peeling taki delikatny, właśnie tak jak tutaj producent pisze, jest to peeling myjący, czyli nadaje się tak naprawdę do codziennego stosowania. Nie oczekujmy od niego jakiegoś nie wiadomo <laughs> jak spektakularnego złuszczenia i takiego mocnego, zdzierającego peelingu. Fajnie pachnie, aczkolwiek jest to taki dosyć chemiczny zapach. Te peelingi są bardzo tanie, jest ich 100 ml, starczają na kilka aplikacji. Ja jestem z nich zadowolona, wiem, że mają swoich zwolenników, jak i przeciwników. Oczywiście z tego, co słyszałam, to wersja kawowa z tych peelingów jest najbardziej właśnie taka mocna i zdzierająca. Pewnie kiedyś wypróbuję, natomiast na chwilę obecną mam inne peelingi i w ten nie będę się zaopatrywać. Dalej tutaj coś nadal z pielęgnacji. I jest to pasta do zębów z firmy Oriflame Optifresh Herbal Whitening with Watermelon <laughs> Lemon and Green Tea. I to jest coś takiego. To była taka bardzo duża pojemność, bo aż 125 ml, starczyła nam na bardzo długo, aż w końcu ten smak, zapach i w ogóle to wszystko takie cytrynowo <laughs> nie herbaciane, tylko miętowe, takie właśnie herbalowe, o, To nam się po prostu znudziło. Fajnie oczyszczała, pozostawiała takie świeże uczucie w buzi. Natomiast innych past z tych takich zwykłych, bez jakichś tam dodatków cytryny czy czegoś z Oriflame nie polecam, bo one bardzo mocno czuć w nich takim fluorem <laughs> i mnie osobiście to się kojarzyło z zabiegiem fluorowania zębów, który fundowała nam pani higienistka w przedszkolu, bądź pielęgniarka jeszcze w początkowych klasach szkoły podstawowej. Dalej wyjmuję tutaj krem pielęgnacyjny do rąk, zielona oliwka z firmy Soraya, dłonie suche i podrażnione, coś takiego. Ja ten krem dostałam z wymianki. Nie był <laughs> jakiś fenomenalny, nie był też najgorszy. Owszem, odżywiał te dłonie. Całkiem ładnie pachniał, na pewno nie oliwką. Tak delikatnie je odżywiał, na pewno nie polecałabym go ani do dłoni suchych, ani na pewno nie do podrażnionych, bo z nimi nic nie zrobi. Był to taki codzienny krem, który nadaje się do codziennego stosowania gdzieś tam w ciągu dnia, jeżeli lubimy sobie po prostu zaaplikować krem. Dalej widzę, że to już ostatnia rzecz z pielęgnacji jest to znowu kosmetyk do włosów. I jest to taka malutka, malutka pojemność maseczki do włosów z firmy Schwarzkopf z serii BC Bonacure Hair Therapy Repair Rescue Treatment for Damaged Hair. I to było coś takiego. Ja nie wiem, to chyba można kupić w sklepach, nie w sklepach fryzjerskich, tylko po prostu u fryzjerów. Ja nie wiem, skąd ją miałam, chyba moja mama właśnie skądś przyniosła, nie wiem, prawdopodobnie może właśnie od naszej fryzjerki. Ta 30 mililitrowa, ten 30-mililitrowy pojemniczek starczył mi na kilka porządnych aplikacji. Ja maskę jak nakładam, to nakładam naprawdę sporą warstwą na włosy. Byłam z niej zadowolona, ale jakoś tak sądzę, że jest droga i pewnie do niej nie wrócę. Aczkolwiek bardzo sobie chwalę właśnie tą serię BC Bonacure z Schwarzkopfa, bo już miałam kilka kosmetyków i byłam z nich zadowolona. Na koniec jeszcze mam dwa, w sumie cztery, ale dwa kosmetyki z kolorówki. I pierwszym jest podkład adaptacyjny z firmy Oriflame z serii Giordani Gold. I o tym podkładzie bardzo wiele razy Wam już wspominałam w swoich filmikach makijażowych, a także przewijał się on na moim blogu. Pojawiła się również jego recenzja, na pewno dam Wam linka na dole. Byłam z niego zadowolona, właśnie na taką porę letnią, wiosenną jest bardzo dobry, bo jest delikatny, lekki, nie zapycha i jest taki fajnie stapia się z cerą, nie pozostawia takiej maski. Na zimę go nie polecam, ale właśnie na teraz, na wiosnę już taką późniejszą i na lato jak najbardziej. I na koniec produkt, którego jest niby 3, ale 1.
To lakiery do paznokci. Robiąc porządki w moim pudełku z lakierami, znalazło się kilka takich, które już dokonały swojego żywota. I pierwszym z nich jest Delia Number One w kolorze 58 i to był taki delikatny, mleczny różyk. Bardzo mi przykro, że on już się chyba nawet skończył, nawet nie to, że zasechł. W każdym bądź razie był bardzo ładny, bo był taki właśnie delikatnie różowy, bardzo fajny, taki pastelowy. Bardzo go lubiłam. Nie utrzymywał się jakoś znacznie na paznokciach, ale <laughs> miał bardzo ładny kolor. I dwa kolejne to są jeszcze lakiery z Essence z tej starej serii. Jeden to numerek 34 Walk of Fame, a drugi to 29 Everybody's Talking About. I to były takie dwa kolorki. Obydwa bardzo <laughs> lubiłam, aczkolwiek już ten to już się po prostu skończył. Ten z tego co widzę też już mam niewiele go zostało i niewiele co zaschło. W każdym bądź razie na chwilę obecną one już po prostu pozasychały. Lakiery z Essence to do siebie mają, że po jakimś tam czasie zasychają i nie nadają się tak naprawdę do użytku i zasychają dużo szybciej niż lakiery innych firm. Natomiast jeszcze te z tej starej serii były dosyć tanie i można było sobie na to pozwolić. Na chwilę obecną lakieru z Essence już nie kupuję i Wam też nie polecam. I to by było na tyle moich zużyć z ostatnich 2 miesięcy. Mam nadzieję, że film przypadł Wam do gustu. Jeżeli miałyście któryś z tych kosmetyków i chciałybyście się podzielić swoją opinią na ich temat, czy może u Was się on sprawdził, a u mnie nie, bądź odwrotnie, to oczywiście zachęcam Was do tego na dole w komentarzach. Zapraszam Was również na mojego bloga i Facebooka. Co prawda ostatnio na blogu było mnie bardzo mało, natomiast teraz postaram się troszeczkę <laughs> nadrobić i troszeczkę, żeby więcej mnie tam było i troszeczkę więcej się udzielać. I mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!